Witam wszystkich serdecznie w filmiku pod tytułem Co powinieneś, powinnaś usłyszeć na chwilę obecną. Wybierzcie sobie talię. Pierwsza talia czarna, druga i trzecia. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, więc nie musi z Wami rezonować. <clears throat> Weźcie tylko to, co pasuje, resztę zostawcie. Odkładam trójkę i dwójkę i przechodzimy do jedynki. Co tutaj dla Was jest do przekazania? Moi drodzy, u Was jest pokazane, że Wy jesteście w jakimś konflikcie wewnętrznym albo w konflikcie z drugim człowiekiem. To jest spowodowane tym, że coś zostało Wam odebrane. Może jakaś nadzieja, może miejsce pracy, może ktoś od Was odszedł, może Wam coś zostało ukazane w bardzo brutalny sposób, który spowodował, że zamykacie się w sobie. Karty pokazują, żebyście tego nie robili, że żebyście yy, <clears throat> nie chowali urazy w sobie. Tu trzeba ruszyć z miejsca, tu trzeba posprzątać, tak? Tak jak przyjdzie burza, która porujnuje ogród, która zrobi spustoszenie, która po, y, połamie gałęzie, to żeby było znowu czysto, trzeba to uporządkować. I może zrobi się, jeżeli to zrobicie w swoim życiu, jeżeli uporządkujecie w waszej głowie, w waszym tutaj środowisku towarzyskim, w waszym otoczeniu takim normalnym, materialnym, czyli na przykład w domu. Jeżeli to uporządkujecie, to zobaczycie, że tam zrobiło się miejsce na coś nowe, tak? Bo Hagal bardzo często przychodzi wtedy, kiedy my tkwimy w pewnych strukturach, tkwimy w pewnych związkach, relacjach, w pewnym miejscu, w pracy, w sytuacjach, które już dawno powinny odejść, które powodują nasze blokady i które nas bardzo mocno wstrzymują. I kiedy przyjdzie taka Hagal, kiedy ona nam to zabierze, to nagle robi się przestrzeń na to, żeby mogło pojawić się coś nowe. To, co jest nieuniknione, macie kartę Berkanu, czyli nowy rozwój, nowy początek, to jest takie odrodzenie się na nowo, to jest taka brzemienność też, czyli jakby ziaren, ziarnko zostało zasiane i teraz będzie czas oczekiwania na to, żeby to mogło wzrosnąć. I jaki macie ostateczny wynik, rezultat? Wy staniecie się innym człowiekiem, zaczniecie tak jakby bardziej słuchać siebie, zaczniecie podejmować decyzje, które będą waszymi decyzjami, a nie decyzjami podyktowanymi przez otoczenie, przez najbliższe osoby. Tutaj też bardzo ostrożnie będziecie podchodzić do pewnych znajomości, do nowych znajomości, do podejmowania decyzji tam, gdzie jest grupa.
Też jakby wyrobicie sobie swoje własne imię, dzięki czemu inne osoby będą na Was inaczej patrzeć, będą bardziej liczyć się z Waszym zdaniem, tak? Bo staniecie się bardziej y, asertywni, bo staniecie się bardziej tutaj stawiający na siebie, na swoją jakość. Przestaniecie się rozdrabniać na jakieś takie szczegóły, które są nieistotne i które nic nie wnoszą w Wasze życie. I co macie na spodzie talii? Macie Tiwaz, czyli tutaj trzeba wyznaczyć sobie nowy kierunek. Coś w Waszym życiu albo się już wydarzyło, albo w niedalekiej przyszłości się wydarzy. Coś, co spowoduje, że ujrzycie sytuację z innej perspektywy. Jakaś prawda zostanie Wam objawiona, prawda dosyć bolesna, prawda, która Wam coś zabierze. Albo to będą jakieś nadzieje na przyszłość, albo to będą jakieś iluzje, jakieś plany, tak? Jakieś tutaj mrzonki mieliście wobec kogoś, wobec czegoś i tu się pokaże, że nie, nie tędy droga, trzeba zmienić kierunek, tak? Nie zamykaj się w sobie, tylko wykorzystaj ten bagaż doświadczeń, który w sobie masz. Wykorzystaj tą sytuację i rusz z miejsca w nowe, tak? Bo Tobie jest coś nowego przeznaczone. Tobie jest przeznaczony pęd do innego celu, tak? Tutaj jest podejmowanie ważnych decyzji, tutaj są może nawet jakieś krótkie podróże gdzieś, załatwianie spraw urzędowych, podpisywanie jakichś dokumentów, sporządzanie dokumentacji, bardzo dużo ruchu, yy, robienie biznesplanów, jeżeli na przykład chcecie założyć własną działalność, tak? Albo jeżeli chcecie <clears throat> na przykład się rozwieść, tutaj też jakby chodzenie do różnych instytucji, do dopytywanie się, co mam zrobić, żeby było jak najlepiej. Yy, I nowy początek, który będzie następował przez jakiś czas, tak? Czyli to nie jest tak, że nagle, nie wiem, w przeciągu dwóch tygodni coś nowego się wydarzy i już będzie ok. Nie. Tutaj jest pokazane, że najpierw musicie posprzątać. Posprzątać to, czego ta sytuacja dotyczy. Dla każdego z Was będzie coś innego. Dla niektórych z Was mogą to być po prostu negatywne myśli, tak? Bycie w jakiejś depresji, melancholii i tutaj to zostanie Wam jakby objawione, że nie możesz dalej w tym tkwić, bo ranisz inne osoby, a przede wszystkim ranisz siebie, blokujesz siebie na przyszłość, tak? I tutaj jest wychodzenie właśnie z tej strefy, z tej mentalności ofiary i ruszenie z miejsca, czyli ja biorę sprawy w swoje ręce, załatwiam te sprawy, które są dla mnie trudne, ale przynajmniej je próbuję załatwić, tak? I zaczynam życie od nowa, dosłownie zaczynam życie od nowa, z lepszą jakością, z większą nadzieją, z powoli, tak? Bardziej tutaj moje decyzje są wyważone, moje decyzje są e, przeze mnie przemyślane i tak jakby nie biorę, e, znaczy możecie brać pod uwagę oczywiście opinie innych ludzi, ale niech te wasze decyzje będą waszymi decyzjami, a nie decyzjami ogółu, tak? No i przede wszystkim wyznaczacie sobie nowy cel i dążycie do niego.
I jaka tutaj? No zobaczcie, nowy początek. To, co powiedziałam, nowy początek Was czeka pod warunkiem, że uporządkujecie to, co macie do uporządkowania. Jeżeli jesteście w trakcie, e, na przykład dowiedzieliście się, że ktoś Was zdradził, to może być zdrada fizyczna Waszego partnera, to może być zdrada w rodzinie, że ktoś Wam coś obiecał, a tego nie zrobił, tak? E, na przykład podczas, e, to może być zdrada w pracy, że ktoś przyjął Wasz projekt, tak? I tutaj jest pokazane, że posprzątaj po tym, uporządkuj swoje myśli, wyjść, wyjdź z tej mentalności ofiary i po prostu zacznij od nowa. Zacznij od nowa, ale bardziej uważnie, zacznij od nowa, ale mniej ludzi naokoło, mniej się chwaląc osobą, tak? I wtedy osiągniesz ten sukces. Trzeba też coś zmienić, zmienić priorytet może w swoim życiu. Taki przekaz dla Was. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia w następnych filmikach. <clears throat> Witam wszystkie osoby, które wybrały drugą opcję, drugą talię. Tasujemy sobie na wizji i co tutaj chce być Wam przekazane na chwilę obecną. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, więc wcale nie musi z Wami rezonować. Nie dopasowujcie niczego na siłę. Wy, moi drodzy, macie jak, jakiś mm, konflikt rodzinny. To bardziej mi się pokazuje rodzinny albo związany z domem rodzinnym. Może być coś takiego, że ktoś z waszej rodziny odszedł i tutaj są jakieś batalie o majątek, o zachowek, tego typu rzeczy. Karty pokazują, że wszystko tak jakby skończy się sprawiedliwie, jakkolwiek to rozumiecie, tak? Że mm, przedłuży się, to będzie dużo podróżowania, dużo załatwiania spraw, dużo pisania pism, ale to wszystko skończy się tak jakby taką ugodą, załagodzeniem, pozytywnie się skończy, tak? I będzie też ta sprawiedliwość gdzieś w tle. To jest taki pierwszy przekaz dla tych, którzy mają jakieś sprawy tutaj spadkowe, dzielenia majątkiem, podziału domu, może to nie muszą być spadkowe, ale na przykład mogą być rozwodowe, przy sprawie rozwodowej, gdzieś, gdzie po prostu jest dom jako budynek. Są też gdzieś w tle dzieci, może wnukowie, tak? I jest tutaj właśnie jakaś walka o coś. I karty pokazują, nie martwcie się, wszystko skończy się dobrze. Będzie dużo załatwiania, będzie dużo jakby pisania pism, ale to się skończy dobrze, tak?
I tutaj też bardzo dużo jakby wyniesiecie lekcji z tego, z tej sytuacji. Zobaczycie, że nie zawsze mm, tak jakby cel jest ważny, ważna jest droga, którą podąża się do tego celu, tak? Czyli tutaj ta sytuacja Was czegoś bardzo mocno nauczy, przyniesie duże lekcje, bardzo duże lekcje takie życiowe, które są Wam na te wcielenie, myślę, że przeznaczone były do, do przeżycia, doświadczenia. Inna sytuacja jest taka, że trochę zamartwiacie się o swój własny byt, o dom, o dzieci, o, o to, co, co Was czeka w przyszłości. Wasza przyszłość jest niepewna. I tutaj jesteście bardzo mocno tak jakby zamknięci w sobie, rozmyślacie, co ja mam zrobić. Jestem wycofany, jesteście wycofani na otoczenie zewnętrzne. Mocno siedzicie w swoich myślach i, i te myśli błądzą w waszej głowie i powodują jeszcze większą melancholię, większą depresję. I tu karty pokazują, wyjdź z głowy, zacznij działać, tak? W karcie Turisas. Turisas to jest zmużna, taka praca ciężka, praca własnych rąk, praca, która trwa tygodniami, miesiącami, a nawet i latami, tak? I to jest praca, w którą trzeba włożyć też serce, tak? Bo jeżeli coś wykonujemy przez dłuższy okres czasu, to wiadomo, że to w pewnym momencie się nudzi i nas, nas nuży, więc warto jest tutaj tak jakby więcej zaangażowania, więcej serca, więcej radości wło- włożyć w to, co chcecie osiągnąć, tak? Więcej pozytywnych myśli niech was przepełnia, tak? Bo wy jesteście bardzo mocno takimi osobami, które mocno analizują tą całą sytuację, a tutaj jest to związane z domem, z rodziną, może z dziećmi, może martwicie się o dzieci, może dzieci, dziecko wasze ma jakąś niestabilną sytuację rodzinną, tak? Albo to po prostu wy macie niestabilną sytuację rodzinną, że boicie się utraty domu, boicie się tej zawieruchy, boicie się tej burzy, która ma przyjść i tak naprawdę nie wiecie, co czeka Was jutro. Karty pokazują, że przyjdzie do Was zmiana. Ta zmiana jest nieunikniona. Może to łączyć się z, z koniecznością przeprowadzki, zmiany miejsca zamieszkania, zmiany struktury w domu, tak? <clears throat> Może tutaj będzie trzeba, nie wiem, sprzedać część swojej posiadłości, bo karta Rajdo to też jest taka właśnie transakcja wymienna, ale tu wszystko skończy się dobrze, pozytywnie, tylko musicie otworzyć się też na tą zmianę, nie zamykać się na swoją własną wizję, bo bardzo często jest tak, że my jakby lepiej wiemy, co jest dla nas dobre, tak? A tak tu karty pokazują i w ogóle życie też weryfikuje, że tak nie do końca jest. Bo jeżeli Ty uczepisz się, że dana osoba jest dla Ciebie wymarzona i jesteś zakochana i w ogóle zauraczona i nie widzisz życia poza tą osobą i w momencie, kiedy ta osoba jest Ci dana na próbę, to sobie weryfikujesz to, że jednak nie chcesz z tą osobą być, tak? Więc tutaj wszechświat wie lepiej od nas i nas doświadcza w różnych sytuacjach. I tu karty pokazują, że Czeka Was zmiana i ta zmiana jest nieunikniona. Ona wiąże się też z podróżą. To może być zmiana poprzez załatwianie czegoś, sprzedaż czegoś, tak? Ale to też może być zmiana poprzez po prostu wyprowadzkę, bo karta Rajdo bardzo często o tym mówi, a Wy się tej wyprowadzki bardzo szalenie boicie, nie chcecie jej. Ale tu karty pokazują, że gdybyście zmienili miejsce zamieszkania, gdybyście zmienili może pracę, może to wcale nie chodzi o... Może tutaj właśnie chodzi o to, że <clears throat> praca Was blokuje, bo nie daje Wam zbyt dużych dochodów, które nie wystarczają na takie normalne życie. I tu karty pokazują, że być może kiedy zmienicie tą pracę, to wtedy poczujecie się lepiej, bardziej stabilni, tak? Ale wszystko skończy się dobrze, bo macie wsparcie i ochronę sił wyższych. Karta jeszcze jako taka główna rada na spodzie talii mówi o karcie Isa, czyli mówi o, o tym, żebyś był skoncentrowany na swoim celu, żeby Cię nic nie rozpraszało. Jeżeli masz cel, to do niego dąż. Wiadomo, że nie po trupach, bo to nie o to chodzi, ale tutaj przede wszystkim cierpliwość, systematyczność i takie przemyślenie, skupienie na, na tym, tak? Oddanie się całym sobą te, temu problemowi da Wam rozwiązanie. I jeszcze jaka karta wyroczni? Tak, bądź taki rycerski, bądź odważny. W Tobie jest duża siła, odkryj ją w sobie, tak? Odkryj ją w sobie i podążaj ku nieznanemu. Nieznane przyniesie Ci na pewno bardzo dużo lekcji, dużo doświadczeń, ale przynie- może przynieść Ci też chwałę, tak jak rycerz. Rycerz zawsze boi się to, co przyniesie mu. Znaczy inaczej, rycerz nigdy nie może bać się, co mu przyniesie przyszłość, bo wtedy bałby się walczyć, tak? Więc on tak jakby z taką nadzieją i ufnością idzie na tą walkę i ma nadzieję, że osiągnie sukces. I Wy też bądźcie właśnie te, tacy rycerscy, czyli tacy odważni i miejcie swój cel. Niech Waszym celem będzie wygranie, niech Waszym celem będzie pokonanie tych problemów, znalezienie odpowiedzi, których poszukujecie, znalezienie złotego środka, który jest Wam niezbędny do dalszego funkcjonowania. Taki przekaz dla Was. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do usłyszenia w następnych filmikach. Witam wszystkie osoby, które wybrały trzecią talię. Przetasujemy sobie ją króciutko i zobaczymy, co chce być Wam przekazane na chwilę obecną.
A Wy, moi drodzy, jest tutaj taki przekaz główny, że coś Wam zostanie objawione, coś Wam zostanie pokazane, ponieważ Wy błądziliście w swoich myślach, żyliście iluzją i ta iluzja opadnie. To jest na przykład, nie wiem, jeżeli jesteście w związku i tutaj Wam się wydaje, że Wasz partner to jest takie cudo i że to, że na Was krzyczy, to, że podnosi rękę, to, że nie ma dla Was czasu, tak jakby wyjaśniacie to sobie pracą, przepracowaniem, przemęczeniem i tak dalej, tłumaczycie sobie to. I tu tak jakby w końcu te różowe okulary Wam spadną z oczu i zobaczycie sytuację taka, jak ona jest. I Wasza iluzja pęknie, tak? Bo Wy tutaj sobie stworzyliście swoją własną sielankę. To może dotyczyć każdej sfery. To może być właśnie, tak jak powiedziałam, w związku, że widzicie partnera przez różowe okulary. To może być w pracy, że nie dostrzegacie tego, że ktoś Was wykorzystuje, że nie wiem, ktoś Wam gdzieś tas, Was obgaduje i dołki kopie, tak? To może być w rodzinie, że jesteście taką trochę czarną owcą w rodzinie. To może być gdziekolwiek indziej, tak? Gdzieś, gdzie stworzyliście sobie swój własny świat, który nie jest prawdziwy, który jest po prostu e, takim wymysłem waszej fantazji, tym, co chcielibyście, żeby było, tak? I żyjecie tak jakby równolegle w dwóch światach. I karty pokazują, że e, tutaj trzeba, trzeba pozwolić sobie na to, żeby, żeby ta prawda do Was doszła, bo Wy żyjecie bardzo odrealnieni i to Wam nie pomaga, tak? Takie odrealnienie od, y, takie latanie w chmurach, bo nawet macie urus na pozycji to, co przeszkadza. Urus normalnie jest ugruntowieniem, to jest takie ukorzenienie w tu i teraz. Na pozycji odwróconej to ona mówi o tym, że no gdzieś za bardzo uciekasz w te, w te światy inne, tak? Gdzieś za bardzo żyjesz fantazją, marzeniami, a nie ma Ciebie tu i teraz, tak? A pamiętajcie, że żeby móc spełniać swoje marzenia, to trzeba mieć też tak jakby solidne podstawy w materii. Trzeba mieć uporządkowane swoje życie zawodowe, finansowe, zdrowotne i dopiero wtedy można spełniać swoje marzenia, bo to jest wtedy według tej poprawnej kolejności coś, co daje Wam przyjemność, tak? Karty pokazują, że to, co będzie Wam sprzyjało, to przede wszystkim rozmowa, komunikacja, ale to jest też dowiedzenie się, to jest też poszukanie informacji, to jest wysłuchanie kogoś, tak? Być może tutaj ktoś Wam ma Wam coś do powiedzenia i Wy tutaj tą osobę mm, o, tak jakby pomawialiście o to, że plotkuje, że mówi nieprawdę, a ta osoba ma informacje, które są niezbędne, które, które do Was jakby nie mogą dotrzeć, tak, bo je wypieracie. To, co nieuniknione, to jest karta Laguz. Laguz jest y, taką kartą bardzo oczyszczającą. Laguz to jest podróż również, to jest taka podróż fizyczna, ale również sentymentalna, więc być może Wy odbędziecie właśnie taką podróż w głąb siebie, podróż do przeszłości, podróż do, do swojego wnętrza i zobaczycie, że zobaczycie to życie tak jakby z perspektywy widza, nie z perspektywy waszej jako reżysera w wyimaginowanym świecie, który żyliście, który sobie stworzyliście, tylko zobaczycie to z perspektywy osoby oglądającej Was z boku. I zobaczycie, że to wcale nie było tak, jak Wam się wydawało, że to wcale nie było tak fajnie, że to wcale yy, nie dawało Wam satysfakcji, że Wy sobie to wmawialiście, bo chcieliście, żeby wszystko było ok, żeby otoczenie Was podziwiało, żeby, żeby ludzie nie mówili nic negatywnego, tak? I tutaj jest właśnie ta podróż, która Wam to pokaże wszystko. I dzięki temu, że Wy zrozumiecie, że ten świat, w którym teraz żyjecie, nie jest prawdziwy, tylko jest wytworem Waszej wyobraźni, że Wy bardzo dużo tak jakby tłumaczycie sobie samemu, bo Wam coś nie pasuje. I tu o tym mówi Runa Naudis. Wam coś nie pasuje, macie ciągle pod górkę, macie ciągle tutaj jakieś zawirowania w życiu, problemy, kłody rzucane. Tutaj są jakieś ciągłe konflikty, kłótnie, niespodziewane sytuacje, które Was osłabiają, tak? Karta Naudis zawsze pojawia się wtedy, kiedy my nie jesteśmy na swoim miejscu, kiedy my powinniśmy zmienić kierunek. Ona nas stopuje i mówi: zatrzymaj się i się zastanów, czy chcesz do tego dążyć. Czy jeżeli chcesz, to okej, tylko pamiętaj, że tak jakby ta ścieżka będzie trudniejsza, niż gdybyś wybrał inną, tak? Um, ale bardzo często też jest tak, że po Naudis zaraz przychodzi Hagal, że to jest taka karta trochę ostrzegająca. Pamiętaj, że jeżeli teraz nie zmienisz nic w swoim życiu, to ja Ci pokażę to wtedy w bardzo brutalny sposób, że to nie jest dla Ciebie, że ta osoba nie jest dla Ciebie, że to miejsce nie jest dla Ciebie, że powinien, powinnaś zmienić tok myślenia, bo wcale nie masz tak najgorzej w życiu, jak Ci się wydaje, tak? Ja Ci pokażę to, co jest naprawdę tragedią, tak? Więc, więc tutaj macie takie też troszkę ostrzeżenie, żebyście nie żyli tą, tą iluzją, żebyście też nie zamykali się na otoczenie, bo dla niektórych z Was z kolei może być to odwrotnie, że Wy jesteście gdzieś bardzo poblokowani w sobie, zapętliliście się w swoim własnym świecie i tak jakby w ogóle nikogo tam do siebie nie dopuszczacie. Żyjecie bardzo mocno w mentalności ofiary. O tym też mogą mówić te karty, ale bardziej czuję to, tą pierwszą opcję, tak?
To, co jest nieuniknione, poprawa Waszego samopoczucia. Tutaj jest pokazane, że zaczniecie znowu być taką duszą towarzystwa, że zaczniecie znowu podchodzić do życia z taką nadzieją, radością, ufnością, ale już taką normalną, tak nieudawaną, niereżyserowaną, tylko po prostu jakby zaczniecie celebrować chwilę. Bardzo fajne. To jest nieuniknione i to się wydarzy, tak? Tylko pamiętajcie o tym, żeby mm, jakby brać życie takie, jakie ono jest. Nie zawsze jest łatwe, nie zawsze jest przyjemne, ale poprzez takie ciągłe odpychanie tego, że coś jest trudne, że y, ktoś jest dla mnie niewłaściwy, pomyślę o tym później, zrobię to później, tak? To, to tylko jakby odraczacie w czasie. Trzeba stawać czoła, stawiać czoła wyzwaniom, trzeba stawiać czoła tym problemom, które napotykają Was, a będą napotykały i napotykają już od dłuższego czasu, bo karta Naodis o tym mówi. Yy, I po prostu trzeba na bieżąco te problemy rozwiązywać, nie uciekać od nich, nie chować ich pod dywan, nie, nie kumulować ich, bo potem będzie ciężej. Oczyścić się, oczyścić swoją przestrzeń, zobaczyć świat taki, jaki jest i po prostu cieszyć się z chwili obecnej. I jaka wyrocznia dla Was? Hmm. Sukces. Bądź w energii sukcesu, tak? Bądź w tej radości. Ty możesz wszystko, ty możesz osiągnąć wszystko, co tylko sobie zapragniesz, tylko niech to będzie takie trochę przemyślane i takie, jakby powiedzieć, Wam brakuje stabilizacji, tak? Wy byście chcieli wiele rzeczy osiągnąć, wiele rzeczy zwiedzić, podróżować, spełniać marzenia, mieć super rodzinę i, i w ogóle być podziwianym i tak dalej. Ale dopóki nie załatwicie tej w karcie Uruz, tej takiej stabilizacji, to co daje uziemienie, to co daje takie osądzenie w tu i, osadzenie w tu i teraz, tak? To ten sukces będzie do Was bardzo powoli szedł, albo nawet on nie będzie przychodził, tak? Bo jeżeli macie jakieś problemy finansowe, no to nagle nie zaczniecie podróżować sobie po Europie, tak? Bo po prostu pieniędzy na to nie będzie, tak? A nawet jeżeli zaczniecie podróżować po Europie, to na przykład ktoś może zlicytować Wasz dom, bo nie będziecie płacić opłat i tak dalej. Więc chodzi o to, że powinniście troszkę przystanąć w tych swoich marzeniach, spojrzeć realnie na życie, uporządkować to, co jest materialne, to, co jest wokół pieniądza, ale to też, co jest wokół Waszego zdrowia i takiego, co daje stabilizację, wytchnienie. Być może tutaj też trzeba ustabilizować rodzinne kwestie, rodowe takie, relacje z innym człowiekiem, tak? I dopiero wtedy ruszać z miejsca i dopiero wtedy będziecie naprawdę mogli sobie i podróżować, i spędzać czas tak, jak tylko sobie to wymarzycie. Taki przekaz dla Was, pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia w następnych filmikach. Pa!